Ow. This kitten got your tongue tied in knots, I see. Spit it out, 'cause I'm dying for company.
Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu, jak przygotować Kappa Maki Sushi. Na początku bierzemy troszeczkę, moczymy ręce w wodzie. Bierzemy wcześniej ugotowany ryż do sushi. Rozprowadzamy na połowie chropowatej części plastra yakinori, 2 cm pozostawiając z jednej strony wolną. Przez środek ryżu rozprowadzamy odrobinę wasabi. A następnie układamy ogórka pokrojonego w paseczki. Na koniec, trzymając nadzienie, zwijamy rolkę. Dociskamy, po czym obracamy jeszcze trochę. Znowu dociskamy. Następnie gotową rolkę kroimy na 6 kawałków. Najpierw na połowę, następnie każdą z połów na 3 części. Czynność tą powtarzamy z resztą listków yakinori oraz nadzienia. Gotowe Kappa Maki Sushi podajemy z pastą wasabi, sosem sojowym oraz plastrami marynowanego imbiru.
Take no more.
Smacznego!
Never felt like this before. Come on, get me on the floor. DJ, what you waiting for? Oh.